W imieniu Orlen Grupa Akrobacyjna Żelazny w tej chwili już właśnie nadlatują. W składzie prowadzący lider pułkownik pilot Wojciech Krupa, prawoskrzydłowy Wojtek Grzechowiak i lewoskrzydłowy podpułkownik Dominik Dono-Łuczak. Przylecieliśmy dzisiaj do Państwa, to obserwatorzy pokazu, jest dobry moment, żeby oświadczać się swoim dziewczynom. Przed Państwem tradycyjne żelazne serce na przywitanie ze Świdnikiem, a w szczególności z wszystkimi wielbicielkami lotnictwa. I to jest dobry moment na oświadczyny. Serduszko rysowali Wojtek Grzechu Grzechowiak i Dominik Dono-Łuczak, a strzały wykonał Wojtek Kolo Krupa.
Widzialnością, wychodzę z lewej.
No proszę, tutaj koledzy robią, widzę nawet zdjęcia serduszek, czyżby jakieś plany były?
Jestem gotów, możemy wchodzić?
Kolejnym elementem dzisiejszego pokazu będzie mijanka.
Wchodzimy.
Mijanki oczywiście są bardzo, bardzo atrakcyjną formą czy figurą wykonywaną na pokazach. Wiemy, że zawsze się bardzo Państwu podobają. I dzisiaj też postaramy się pokazać wiele figur atrakcyjnych dla każdego coś ulubionego.
Ej, na tej osi, tak jak teraz. Tak to robię. Okej. Wychodzimy na prostą. Prawo, prawo jeszcze. Bliżej, bliżej. Bliżej siebie. Okej, dobra.
I przed Państwem mijanka. A oplot Wojtek Krupa. I przed Państwem lustrzanka z oplotem. I jeszcze podejście pod etażerkę, czyli połączenie lustrzanki z oplotem i etażerka. No, zakończona w sunset. Myślę, że tutaj spoterzy będą zadowoleni z tych zdjęć.
Kolejnym elementem dzisiejszego pokazu będzie figura tak zwany bączek, bo czasami jest ciężko, jak powiedziałem, wymyśleć jakiekolwiek nazwy takie dosyć fachowe, więc padają takie nazwy żargonowe i przed Państwem za chwileczkę będzie bączek, a wiem, że się on bardzo, bardzo podoba podczas pokazów. I przed Państwem rozpoczyna się żelazny bączek. Tak zwanego bączka rysują Wojtek Grzechowiak, Dominik Łuczak, a od dołu w tej chwili wlatuje w bączka Wojtek Krupa. I teraz Wojtek wykonuje ranwers i będzie przybijał bączka w dół. Podobało się, szanowni Państwo? To można brawo bić. Na pewno słyszą koledzy. Przekażemy zaraz tę łącznością radiową. Samolotów mają różne zdjęcia jakby podczas jednego pokazu. I przed Państwem kolejna figura, to będzie tak zwana ganianka. I to, co powiedziałem przed chwilą. Teraz mamy czerwoną barwę samolotów, za chwilę będzie biała i takie zmiany dynamiczne. Tak więc tutaj trafiona była decyzja, Wojtek miał rację, żeby zmienić barwy i być taki bardziej jeszcze bajowo-czerwony. I przed Państwem ganianka.
Zgromadzonych na naszym pokazie. Mam nadzieję, że Państwu podobało. Pogoda była cudna, trochę dymy nie schodziły. No niestety musimy już uciekać, także przyjedziemy później podpisać autografy gdzieś później, no. A w tej chwili musimy uciekać, bo paliwko się kończy. Dziękuję bardzo.
Mo- można głośniej klaskać, proszę Państwa, oni to usłyszą teraz. Proszę głośniej.
Wszystkie brawa prosto w kosmos.
Szanowni Państwo, koledzy się z powietrza pożegnali z Państwem, ale to, co Wojtek powiedział, myślę, że za pięć minut będą lądowali na Gradawcu, samoloty zahangarują i tak rząd wielkości dwudziesta czterdzieści pięć, dwudziesta pierwsza w naszym namiocie wystawienniczym Żelaznego będzie możliwość spotkać się z kolegami, e, po, e, zrobić zdjęcia, będą autografy na plakatach, tak więc zapraszamy serdecznie. A